A więc już dzisiaj wielki Der Klassiker. Borussia zmierzy się na swoim stadionie z Bayernem Monachium. Dzisiaj będzie ten wyczekiwany super puchar Niemiec. Będzie oczywiście tylko w Viaplay. Jak ktoś chce, to zapraszam sobie kupić. Ale polecam, bardzo polecam, bo tam leci cała Bundesliga. Dla fanów Bundesligi to jest po prostu coś pięknego. Nie trzeba patrzeć na to, czy twoja drużyna może akurat zostanie wyświetlona w jakiejś stacji telewizyjnej, tylko wchodzisz na Viaplay, płacisz mniej więcej tyle, ile za program typowy sportowy i masz całą Bundesligę. Jeżeli jesteś kibicem Furt, to sobie oglądaj Furt. Jeżeli jesteś kibicem Borussii, to oglądaj Borussię. Bayern oglądasz Bayern. To nie jest materiał sponsorowany, mam za mało subskrypcji, żeby mieć sponsor od Viaplay, ale zawsze warto pochwalić, bo fajna jakość i fajni komentatorzy. Pozdrawiam. Eee, dzisiaj jest test dla obu drużyn. Jak Borussia sobie radzi w mocno osłabionym składzie, jak Bayern sobie poradzi prawie że w podstawie. Kursy są troszeczkę większe na Borussię, czyli ludzie myślą, sądzą, że Borussia, że Borussia nie wygra dzisiejszego spotkania. No, Brandt ma chorobę, niestety. No ale duże osłabienia, tak jak właśnie mówiłem, Brandt jest, nie wiem, kontuzjowany, no nie można tak powiedzieć. Jest chory. Eee, jest, nie ma Emre Cana, nie ma Guerreiro, nie ma Hummelsa, nie ma Toma Meunier, a chociaż to nie jest jakaś wielka strata. Nie ma Moreja Baucy, która, który jest gigantycznym wzmocnieniem dla Borussii. No szkoda, że go nie ma, bo no dużo lepiej sobie radzi niż Belg. Mm, nie ma Schmelzera, chociaż on nie gra. Nie ma Zagadou, trochę gorzej, bo nie ma kto wystąpić w ogóle na środku obrony. Przepraszam, kto ma grać na tym środku? Kto? Ludzie, Akanji, Witsel tak samo. Okej, spisało się to z tym Eintrachtem, ale ja nie wiem, jak Eintracht sobie radził dokładnie. No to był tylko pierwszy mecz sezonu. Po pięciu można wywnioskować po raz pierwszy, chociaż też dzisiaj będzie mocny wniosek. Kto po prostu w tym sezon wejdzie lepiej? Czy prawdopodobnie Borussia to wygra? Czy Bayern? Czy może ten Lipsk, który ostatnio przegrał? <laughs> Chociaż i po dzisiejszym meczu prawdopodobnie jutro wleci jakieś przewidywanie, jakiś shorts i przewidywanie, bo dzisiaj jeszcze chciałbym nagrać sobie shortsa z ciekawostkami o Manchesterze United. Jutro może coś o Bayernie. No ogólnie wiecie, tam rozsławianie kanału na shortsach, bo ludzie sobie to scrollują jak TikToka. Nie polecam TikToka. Słaba aplikacja. Cringe. I te sprawy. Eee, Popatrzmy sobie na wiadomości. E, no oczywiście tutaj gdzie oglądać, co i jak. I Bayern będzie grał w ogóle w nowych strojach na Ligę Mistrzów. E, z motywem Alp. To jest ciekawe w miarę, Interia tak pisze. E, no zobaczymy, zobaczymy jak to pójdzie. Czy ten strój będzie się podobał, czy może nie. Lewandowski ma wielki pat... Ma, nie, Lewandowski ma patent, powiększy swój dorobek strzelecki. Tak pisze T V P Sport o godzinie jedenastej trzy. Nie sądzę. W sensie sądzę, że powiększy, może o jeden. Borussia Bayern w Superpucharze Niemiec. Lewandowski kontra HAALAND. Starcie numer pięć. To prawda. E, I dosłownie chyba... Nie, to jest ten sam... Co? Nieważne. E, nie pytajcie się mnie. Kto faworytem Sport Onet dał? Aż sprawdzę sobie, co tam Sport Onet napisał. Faworytem jest nikt, jak to podają. Obie drużyny mają duże atuty. Pytanie, z której, która będzie dziś w lepszej dyspozycji. E, to prawda, Bayern średnio rozpoczął sezon. No ale patrzmy dalej, co tam dziennikarze piszą. Co w trawie piszczy? Jak Łukasz Piszczek. E, starcie gigantów w Niemczech. Lewandowski z szansą na pierwsze trofeum w sezonie. Każdy superpuchar jest szansą na pierwsze trofeum. Lewandowski ma ich tak dużo. Borussia też ma ich w miarę dużo. Nie żebym tutaj mówił, że powinni sobie odpuścić. Nie. Chodzi o to, żeby było jak najmocniej, jak najfajniej, jak najbardziej ciekawie. I Interia jeszcze wczoraj pisze, że Julian Nagelsmann powiedział, że Lewandowski i HAALAND to różne typy napastników. To prawda, Lewandowski jest takim bardziej mobilnym. On może się cofnąć, zagrać, podać, troszeczkę rozegrać, yy, wyjść do podania. Natomiast Erling HAALAND to jest po prostu laga do przodu od Reusa czy od wcześniej Sancho. No i będzie się działo. Jeszcze Julian Nagelsmann również powiedział, że zrobił wszystko, aby wygrać z Borussią Dortmund. No z pierwszą Borussią nie wygrali dwa razy pod jego rządami, także zobaczymy. No, jestem ciekawy, czy to właśnie w sumie dlatego, że Gladbach straciło trenera? Nie wiem. Robert Lewandowski powiedział o Gerdzie Müllerze, mistrzu zawsze będziesz dla mnie inspiracją. Nie wiem, po co to czytam, aczkolwiek tak. Yy, nie mogę się tutaj wypowiedzieć za bardzo, bo nie lubię Bayernu.
Nie wiem za dużo o Gerdzie Müllerze. Aż tak powiem, wiem bardzo mało. No i to w sumie tyle z ciekawych e, faktów albo innych wiadomości e, na temat tego meczu. Mm, ciężko. Się ja nie patrzę głównie tego, ale średnio, średnio tak <laughs> patrzą ci ludzie. Nie wiem, te wpisy są takie dziwne. Kto faworytem, yy, a nie podają faworyta? No proszę was, ludzie. Yy, no dobra, nieważne. Przegląd transferów. A, jeszcze chciałem wspomnieć, Borussia wygrała tylko raz na trzy yy, ostatnie superpuchary na yy, stadionie w Dortmundzie. Był jeden remis po stu dwudziestu minutach, jedna wygrana Borussii i jedna przegrana Borussii. A, także dzisiaj prawdopodobnie dowiemy się, kto, kto wygra, albo kto może wygrać ligę, a kto nie wygrać ligi, a kto słabo rozpocznie sezon, a kto lepiej. Czy Lewandowski się nie spalił, czy HAALAND może się nie spalił, chociaż HAALAND, że się spalił, to wątpię po tym meczu z Eintrachtem. Trochę gorzej Bayern, chociaż akcji mieli tyle też, że Sommer wszystko bronił i trochę niecelnie uderzali. No ale dobrze, idziemy na transfery, króciutko transfery. Adriel Baloa przechodzi z Viktorii Pilzno do Lecha Poznań. Rekord transferowy kolejorza milion dwieście. Mało mam do powiedzenia o tym zawodniku, <laughs> ponieważ nie oglądam Ligi Czeskiej. Sądzę, że ma- mało osób ogląda Ligę Czeską. No ale jak ktoś ogląda, to proszę się pochwalić, czy był dobry, czy był słaby. João Victor opuszcza Wolfsburg i idzie zarobić do Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Idzie do Al Jazeera za kwotę nie wiadomą. No nie wiem, według mnie to taki troszeczkę słaby transfer, bo chłopak ma dopiero dwadzieścia siedem lat. On ma jeszcze tak z siedem lat kariery przed sobą, osiem. No jak to dużo Brazylijczyków wybierają kierunek taki właśnie, żeby sobie dorobić. Nie wiem czemu. Nie pytajcie się mnie, bo nie wiem. Mm. Rony Lopez jest, został wypożyczony do Olympiakosu Pireus. To jest troszeczkę mniej ważny transfer. Luis Maximiano opuszcza Sporting Lizbona e, po kilku latach gry dla tego zespołu. Przechodzi do Granady za cztery i pół miliona. Chociaż Maximiano zagrał jedynie cztery mecze w poprzednim sezonie. To no właśnie. No w Granadzie będzie grał prawdopodobnie pierwszy skład. Także zdecydowanie plus dla niego, bo prawdopodobnie może coś z tą Granadą osiągnąć na arenie hiszpańskiej. Czy to może wywalczyć Ligę Konferencji?
i w niej grać, a nie odpaść w Lidze Europy. Niestety. Chociaż po tym, jak teraz jest mistrzem Portugalii, no to nie sądzę, żeby Adan po tak udanym sezonie, gdzie nie przegrali nic, żadnego po prostu meczu, został nagle wzięty na rawkę, na rawkę, na ławkę, kurde, na ławkę rezerwowych i sobie grał taki dwudziestodwulatek. W Granadzie na pewno będzie grał pierwszy skład. Taka jest moja opinia. Tammy Abraham idzie do A S Romy. Jestem ciekawy, jak się wpasuje do włoskiej piłki. No jest to zawodnik w miarę szybki. Będę musiał się dopytać kolegi, może jutro coś więcej powiem o tym transferze, e, bo on jest w miarę bo dużym kibicem Chelsea. Jeżeli ta osoba tutaj jest, to może się odezwać w komentarzu. Ludzie oglądający to będą wiedzieć. E, co o nim sądzisz? No, nie wiem, czy się wpasuje do Jose Mourinho, bo przypomnę, Jose Mourinho jest nowym trenerem A S Romy. czterdzieści milionów. Była mowa o tym, że zostanie wliczony w wymianę Haalanda. Nie został, bo nie przyszedł HAALAND. Mówiło się jeszcze o transferze do Włoch. Fu, do jakich Włoch? Do Włoch on przeszedł. Chyba do Hiszpanii się coś tam mówiło. Do Arsenalu się na pewno mówiło. Nie wiem, czy do Hiszpanii. Prawdopodobnie pletę głupoty. Na pewno mówiło się o Arsenalu i o Borussii Dortmund. Ta A S Roma nagle tak niespodziewanie w sumie przyszła. I przez jakieś pięć dni się o tym mówiło i transfer dokonany. Także czterdzieści milionów wydała Roma. Będą się budować, będą chcieli wrócić do tych najlepszych lat z klubu, chociażby do tych lepszych lat klubu, gdzie byli chociażby w miarę wysoko. Przepraszam za telefon. Eee, gdzie byli lepsi, chociażby wygrywanie z Barceloną. Eee, jeszcze jeden transfer, Baptiste Santa Maria przechodzi do Rennes za czternaście milionów, zawodnik Freiburga, dwadzieścia sześć lat. Idzie do, do swojego kraju, będzie grał w rodzinnym kraju, nie wiem czy mieście, nie wiem gdzie się urodził. Proszę mi nie zadawać takich pytań, e, ponieważ mnie to zwyczajnie nie interesuje. E, no został sprowadzony za mniej niż jest jego wartość. Wartość to piętnaście milionów, chociaż to wielu zawodników jest tak sprowadzanych. Troszeczkę mniej wydano, chociaż to jest akurat a Tammy Abraham dwa miliony więcej dała Roma niż jego wartość. Tutaj mniej, no milion.
I jeszcze dwa fajne transfery dokonał Bayer Leverkusen. No ja nie mogę się niestety wypowiedzieć o Freiburgu, ponieważ Freiburg w telewizji leciał bardzo rzadko. Także tyle mogę powiedzieć. Tyle, ile powiedziałem, że przyszedł za czternaście milionów do Rennes. Tyle. E, pewnie teraz będę częściej oglądał troszeczkę Ligę Francuską, no ale ja nie będę się o niej wypowiadał, bo po prostu mnie ona nie interesuje, nie? Nie kręci mnie to. Robert Andrich przechodzi z Unionu Berlin do Bayeru Leverkusen, sześć i pół miliona, jako rezerwowy prawdopodobnie. I przechodzi jeszcze do Bayeru Piero Hincapie. To prawdopodobnie jest jako zastępstwo e, Tima Jedwaja. No, zawodnik dziewiętnaście lat, Ekwador, przychodzi z ligi argentyńskiej. No na pewno jest to zawodnik, który będzie chciał się tam szturmem wbić do pierwszej jedenastki. Może nie, może nie od razu, ale po jakimś sezonie, jak troszeczkę doświadczenia nabierze, grając w pokalu na przykład. No to zobaczymy, jak to będzie. I jeszcze Greuther Fürth po ostatniej sromotnej porażce się troszeczkę wzmacnia. Jeremy Dudziak za siedemset pięćdziesiąt tysięcy przechodzi do Greutherу z Hamburga. No trochę okazja, bo wyceniany jest na dwa miliony. Nie wiem, dlaczego tak tanio sprzedał go Hamburg. Chociaż pewnie dlatego, że chciał grać w pierwszej Bundeslidze, a nie w drugiej. No i przeszedł. Przeszedł ostatecznie do tego Fürth, podpisał kontrakt chyba do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jak patrzyłem. Eee, no tyle, tyle jeżeli chodzi o ciekawe transfery. Nie ma teraz żadnych wielkich transferów. Największym transferem ostatniego dnia jest oczywiście Tammy Abraham, czterdzieści milionów. Więc zobaczymy. Jutro prawdopodobnie będzie film, jak nie krótki, to dłuższy. Ja dziękuję za oglądanie. Dzisiaj wielki pojedynek Lewandowski, Haaland. Kto wygra, przekonamy się już dzisiaj o dwudziestej drugiej piętnaście albo o dwudziestej trzeciej, to zależy, czy będzie dogrywka. Dobra, nie gadam. Heja B V B, heja B V B, heja B V B.